Studia magisterskie z retoryki stosowanej to nie tylko kontynuacja nauki dla retorów, ale przede wszystkim świetne uzupełnienie dla studentów, którzy ukończyli inne kierunki studiów. Sztuka pięknego wysławiania się, tworzenia wystąpień i analizowania przekazów w dzisiejszych czasach wszechobecnej komunikacji jest niezbędną umiejętnością pożądaną na rynku pracy.
Podczas tych studiów nauczysz się, w jaki sposób budować i wygłaszać teksty perswazyjne. Poznasz tajniki dobrej organizacji i prowadzenia dyskusji, debat, konferencji, sympozjów, szkoleń, spektakli i innych widowisk publicznych. Dowiesz się, w jaki sposób tworzyć profesjonalne przekazy marketingowe oraz materiały reklamowe i promocyjne. Zdobędziesz umiejętność świadomego operowania głosem.
Na zajęciach uczymy się teorii, którą następnie wykorzystujemy podczas ćwiczeń praktycznych. Przekazy audiowizualne, dyplomacja, wystąpienia publiczne, kreowanie wizerunku czy negocjacje to bardzo aktualne zagadnienia, którymi zajmujemy się podczas zajęć. Zdobywamy wiedzę i poznajemy narzędzia, które umożliwiają nam korzystanie z ogromnej siły słowa i sztuki perswazji.
Na studiach drugiego stopnia realizowane są zajęcia w oparciu o bieżące problemy retoryczne. Co to oznacza? Oznacza to, że część zajęć jest prowadzona w języku angielskim. Daje nam to możliwość weryfikacji w oryginale tego, co dany twórca chce nam przekazać.
W trakcie studiów drugiego stopnia wypracowujemy umiejętności pożądane na rynku pracy, takie jak samodzielność, kreatywność i interdyscyplinarność, a także wielozadaniowość, prognozowanie oraz planowanie. Wszystkie te umiejętności możemy udoskonalać podczas konferencji retorycznych i filozoficznych, które odbywają się cyklicznie, oraz podczas staży i praktyk, a także projektów organizowanych przez naszą uczelnię.
Tutaj wydoskonalisz także kompetencje komunikacyjne i motywacyjne, na przykład świadome używanie komunikacji niewerbalnej, argumentowanie, panowanie nad stresem i emocjami, rozpoznawanie manipulacji w negocjacjach, prowadzenie konwersacji w dyskursie dyplomatycznym i marketingowym, stosowanie etykiety i netykiety w dyskursie dyplomatycznym i marketingowym. Zdobędziesz tutaj także umiejętność obsługi programów do tworzenia prezentacji multimedialnych oraz umiejętność krytycznego i kreatywnego myślenia.
Te unikatowe na mapie Polski studia to najlepsza odpowiedź na obecne zapotrzebowanie na specjalistów w szeroko pojętej perswazji komunikacyjnej.
Z perspektywy absolwenta uważam te studia za niezbędne dla każdego, kto nie tylko chce się kształcić w retoryce, dla każdego człowieka, który w ogóle komunikuje się z innymi.
I tak sobie myślę, jeżeli, jeżeli miałbym się cofnąć w czasie, to czy wybrałbym ponownie ten kierunek? Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. Zapraszam.